Wydawnictwo Znak Horyzont, woblink.com oraz audioteka.pl przedstawiają Maciej Gablankowski, Elon Musk, co naprawdę myśli? Czyta Kamil Próban Wstęp Jako dzieci marzymy o lotach w kosmos, wspaniałych samochodach, wielkich odkryciach i ratowaniu świata. Gdy dorośniemy, chcemy być jak Elon Musk. Podziwiamy go jako odnoszącego sukcesy biznesmena, miliardera oraz człowieka znanego i szanowanego na całym świecie, a przy tym nie bezbarwnego jak Bill Gates z Microsoftu, czy zmanierowanego jak Richard Bronson z Virgin. Elon Musk produkuje niesamowite samochody, a w kosmos wysyła własne rakiety. Od czasu do czasu umieszcza nawet samochody w rakietach. Przede wszystkim jednak imponuje nam jako jeden z tych, którzy nie zagubili gdzieś po drodze swoich marzeń, lecz zabrali się do wprowadzania ich w życie i odnieśli sukces. To ludzie tacy jak on dają nam nadzieję, że nasze własne plany i marzenia nadal mają szansę na realizację. W świetnej biografii Ilona Maska Ashley Wenz napisał: Jeśli tylko zejdziemy im, tym ludziom przypis redakcji, z drogi, rozwiążą wszystkie nasze problemy. Pewnego dnia, w niedalekiej przyszłości, będziemy mogli ściągnąć nasze mózgi na dyski komputera, odprężyć się i pozwolić algorytmom zająć się resztą. Ale co naprawdę siedzi takim geniuszom w głowach? Niniejsza książka to zbiór wypowiedzi Ilona Muska. Wybierając je, koncentrowałem się na kilku tematach. Pierwszy z nich to te wszystkie fajne rzeczy, które Elon Musk robi lub planuje zrobić. Drugi dotyczy tego, jak je zrobił albo jak, dlaczego i po co je zamierza zrobić. Trzeci to rady i wskazówki dla tych, którzy chcieliby pójść w jego ślady. Innymi słowy, ta książka jest o elektrycznych samochodach. Rakietach lądujących na statkach, planach skolonizowania Marsa, sposobach na uratowanie naszej planety przed zagładą, kosmicznym internecie, energii słonecznej, naddźwiękowych pociągach i wielkich pieniądzach. Brzmi nieźle, prawda? Tekst podzieliłem, inspirując się jednym z najważniejszych dla naszego bohatera cykli książek, autostopem przez galaktykę Daglasa Adamsa. Zwana przez autora trylogią w pięciu częściach, pozwoliła nastoletniemu maskowi przezwyciężyć kryzys egzystencjalny i wziąć sprawy we własne ręce. Czytelnikowi tej książki służyć ma za przewodnika po skomplikowanym świecie miliardera. Część pierwsza, zatytułowana Życie, Wszechświat i cała reszta, jest zbiorem autorefleksji Ilona, jego inspiracji i pasji. Druga, Cześć i dzięki za ryby to opowieść o kosmicznych planach i działaniach Maska. Autostopem przez galaktykę ma w założeniu przybliżyć jego dokonania w dziedzinie elektrycznych samochodów, a restauracja na końcu świata przytacza liczne obserwacje na temat robienia pieniędzy. Wreszcie piąta część, zatytułowana W zasadzie niegroźna, to krótki wybór cytatów o planach na przyszłość. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Czy takie wybory najciekawszych wypowiedzi mają sens? Zazwyczaj chyba nie. Wybitni ludzie nie cofną się przed manipulacją czy kłamstwem, aby strzec swoich tajemnic. Pracując nad tą książką, przeczytałem co najmniej tysiąc stron rozmaitych wywiadów, wpisów w mediach społecznościowych i na blogach, obejrzałem także kilkadziesiąt godzin nagrań i jednego jestem pewny: Elon Musk mówi to, co myśli. Nie twierdzę, że wyjawia wszystko. Nie plecie, co muślina na język przyniesie, ale jestem głęboko przekonany o jego prawdomówności i konsekwencji w myśleniu. Książkę przygotowałem przede wszystkim w oparciu o wypowiedzi opublikowane na YouTube. Dzięki temu mam nadzieję, unikniemy błędnego przypisania naszemu bohaterowi cudzych słów. Jednocześnie jestem winny podziękowania setkom anonimowych fanów Ilona, którzy publikując transkrypcje, linki i w inny sposób rozpowszechniając aktywność medialną Maska, niezmiernie ułatwili mi poszukiwania. część pierwsza życie wszechświat i cała reszta, czyli o czym myśli Elon Musk. Po pierwsze. Przeprowadzić ludzkość na inną planetę. Po drugie magia. Po trzecie bardzo panu dziękuję za to, że przedstawiając mnie, nie nazwał mnie pan szaleńcem. Jako młody człowiek nie wiedziałem, co będę robił, gdy dorosnę. Wszyscy ciągle mnie o to pytali. W końcu przyszło mi do głowy, że wymyślanie różnych rzeczy byłoby czymś naprawdę fajnym. Wpadłem na to po przeczytaniu słów Artura C. Clarka: Każda wystarczająco zaawansowana technologia jest nieodróżnialna od magii. To najprawdziwsza prawda. Gdybyśmy cofnęli się w czasie o jakieś 300 lat, moglibyśmy spłonąć na stosie za wiele rzeczy, które dziś są oczywiste. Możemy latać przecież to szaleństwo możemy widzieć rzeczy, które znajdują się w ogromnej odległości, możemy się komunikować, a internet jest swego rodzaju kolektywnym umysłem. Mamy natychmiastowy dostęp do wszystkich informacji na świecie z każdego miejsca na Ziemi. Dawniej to wszystko uznano by za magię. Właściwie można powiedzieć więcej. Jest wiele rzeczy, które dziś są dla nas oczywiste, a których w przeszłości nawet sobie nie wyobrażano. Pomyślałem więc, że jeśli kiedyś będę mógł stworzyć tego typu rzeczy, jeśli będę mógł rozwijać technologię, to będzie jak magia i to byłoby naprawdę coś. W gruncie rzeczy jestem umiarkowanie optymistyczny, jeśli chodzi o przyszłość Ziemi. Nie chcę wcale przekonywać, że zaraz wszyscy zginiemy. Myślę, że wszystko będzie w porządku jeszcze przez długi czas nie z całą pewnością, ale prawdopodobnie. Ale nawet jeśli prawdopodobieństwo wynosi 99%, to i tak 1% szans, że będzie inaczej, jest wart wysiłku, aby zrobić kopię zapasową biosfery taki backup planety. Myślę, że to naprawdę ważne. Czytałem mnóstwo komiksów i książek. Prawie zawsze, gdy działo się w nich coś ciekawego związanego z technologią, miało miejsce w Stanach Zjednoczonych. Jako dziecko postawiłem sobie za cel pojechać do Ameryki. Czytałem każdy komiks, jaki znalazłem w sklepie. Oczywiście Batmana, Supermana, i tym podobne. Zieloną latarnię, Ironmana. Wolę nie wymieniać Ironmana jako pierwszego, bo jeszcze ludzie sobie coś pomyślą. Ale rzeczywiście, całkiem mi się podobał Doktor Strange. Czytałem wszystko. Przeczytałem każdy komiks, jaki był na półce. Przypis W trakcie ekranizacji komiksu Iron Man, grający tytułowego bohatera aktor oficjalnie przyznał, że przygotowując się do roli wzorował się na Ilonie Masku. Koniec przypisu. Nie czytam zbyt wielu książek o tematyce biznesowej. Lubię biografie i autobiografie. Moim zdaniem są całkiem przydatne, a większość z nich wcale nie dotyczy biznesu. Lubię na przykład autobiografię Franklina, a niedawno ukazała się jego biografia, też bardzo dobra. Można prześledzić całą jego drogę przedsiębiorcy. Zaczynał od zera, właściwie jako uciekinier z domu. Stworzył swój biznes drukarski, z czasem zajął się nauką i polityką. Bez wahania powiedziałbym, że to jeden z ludzi, których najbardziej podziwiam. Uważam, że warto czytać książki o naukowcach i inżynierach. Także o Tesli ma się rozumieć. Nie mogę powiedzieć, że zawsze chciałem być przedsiębiorcą. W gruncie rzeczy, jako nastolatek, nie wiedziałem, co chcę robić. W którymś momencie pomyślałem, że wymyślanie czy tworzenie nowych rzeczy byłoby fajne, ale wcale nie byłem pewny, czy to oznacza założenie własnej firmy, czy może pracę dla firmy, która robi fajne rzeczy. Właściwie przyjechałem do Doliny Krzemowej, aby studiować fizykę stosowaną na Uniwersytecie Stanforda i zajmować się działalnością naukową. W 1995 roku zrozumiałem, że internet będzie czymś, co znacząco zmieni świat i postanowiłem mieć w tym swój udział. Początkowo po prostu chciałem dostać pracę w firmie Netscape. Wcale nie zamierzałem założyć własnej firmy, tylko pracować dla nich. Nie dostałem od nich żadnej odpowiedzi. Ukończyłem fizykę i studia biznesowe w Wharton School, następnie studiowałem fizykę stosowaną i inżynierię materiałową. Nie miałem, co prawda, wykształcenia informatycznego ani wieloletniego doświadczenia pracy w firmie produkującej oprogramowanie. Tak czy owak, nie dostałem od nich odpowiedzi, więc postanowiłem pójść do ich siedziby, ale byłem zbyt nieśmiały, żeby z kimś porozmawiać. Stałem tylko w holu, to było żenujące. Stałem tam rozglądając się za kimś, kogo mógłbym zagadnąć, ale nie mogłem się przełamać. Za bardzo się bałem, w końcu wyszedłem. Przypis. Firma Netscape należała do pionierów internetu. Wyprodukowała m.in. jedną z pierwszych przeglądarek www. opracowała protokół SSL i język programowania JavaScript. W 2003 roku została wykupiona przez AOL i przestała istnieć. Koniec przypisu. Czasami ludzie myślą, że technologia jakoś automatycznie z roku na rok staje się lepsza, ale to nieprawda. Staje się lepsza tylko jeśli mądrze ludzie pracują nad nią jak szaleni, tak właśnie rozwija się wszelka technologia. Jeśli zostawi się ją samej sobie i nie pracuje się nad jej rozwojem, podupada. Spójrzmy na historię cywilizacji, i to o wielu różnych. Na przykład w starożytnym Egipcie potrafiono budować niesamowite piramidy, a potem praktycznie zapomniano, jak to się robi. Podobnie z hieroglifami, w końcu zapomniano, jak je czytać. Tak samo starożytni Rzymianie byli w stanie zbudować niesamowitą sieć dróg i akweduktów, a w domach mieli kanalizację. Wszystkie te umiejętności zostały zapomniane, historia jest pełna tego typu przykładów. Zatem zawsze trzeba mieć świadomość, że entropia nie jest po naszej stronie. To nie jest tak, że niczego się nie boję. Odczuwam strach bardzo intensywnie. Po prostu czasem coś jest tak ważne i wierzysz w to tak mocno, że robisz to. Mimo lęku. Nie bój się ciemności, nie ma się czego bać, to tylko nieobecność światła. W rozmowie z trzyletnią siostrą Toską. Myślę, że tak naprawdę liczą się czyny, nie to, co ludzie będą o mnie myśleć w przyszłości, już dawno będę martwy, ale działania, które podejmuję, czy okażą się przydatne? Jedyna rzecz, która naprawdę ma sens, to dążyć do wspólnego oświecenia. W czym jestem dobry? Myślę, że w wymyślaniu rozwiązań problemów. Pewne rzeczy wydają mi się oczywiste, choć dla większości ludzi takie nie są. Nie wkładam w to specjalnie wysiłku, sam nie wiem. Po prostu dostrzegam prawdziwy obraz pewnych zjawisk, a innym przychodzi to dużo trudniej. Myślę, że to ważne, aby przeprowadzać rozumowanie, zaczynając od podstawowych zasad, a nie od analogii. Normalnym trybem, w którym prowadzimy nasze działania, jest rozumowanie przez analogię. Robimy coś, ponieważ w ten sposób kiedyś zrobiono już coś innego albo robią tak inni ludzie. Powtarzamy ten sam schemat. Rozumowanie od zasad podstawowych to jakby fizykalny sposób patrzenia na świat. Chodzi o rozłożenie zjawisk na najbardziej fundamentalne prawdy i sprawdzenie, czy mamy pewność co do ich prawdziwości. Czy jest to całkowita pewność? To jest punkt wyjścia do dalszego rozumowania. Taki sposób myślenia wymaga o wiele więcej umysłowej energii. Kiedy miałem około 10 lat, wszedłem do sklepu komputerowego w Republice Południowej Afryki i zobaczyłem prawdziwy komputer. Już wcześniej miałem poprzedniki Atari, a potem dostałem konsolę tej marki. Później miałem komputer, na którym można było robić własne gry. Commodore VIC-20. To pierwszy komputer, jaki kupiłem. Zdobyłem też książki o tym, jak samemu nauczyć się programowania i niesamowicie mi się to podobało, było naprawdę super. Zacząłem programować gry, żeby móc kupić kolejne na zasadzie koła zamachowego. Więcej gier, lepsze komputery. Nie byłem wcale takim samotnikiem, przynajmniej nie z wyboru. Za to zdecydowanie byłem molem książkowym. Czytałem cały czas, czytałem książki, pracowałem na komputerze, czytałem komiksy, grałem w Dungeons and Dragons, tego typu rzeczy. W wieku około czternastu, może piętnastu lat, dopadł mnie kryzys egzystencjalny. Czytałem różne książki o tym, jak zrozumieć sens życia i co to wszystko właściwie znaczy. Bo wszystko wydawało mi się bez sensu. Okazało się, że mamy w domu książki Niczego i Schopenhauera. Nie powinno się ich czytać w wieku 14 lat. To zły pomysł, są bardzo pesymistyczne, i wtedy trafiłem na Autostopem przez Galaktykę. Która ma pozytywne przesłanie i porusza istotną kwestię, że często postawienie pytania jest trudniejsze niż udzielenie odpowiedzi. Jeśli potrafi się odpowiednio sformułować pytanie, to odpowiedź jest już łatwa. Zatem, w im większym stopniu będziemy rozumieć wszechświat, tym lepiej będziemy wiedzieć, jakie pytania zadawać. Wiedzieć, które z pytań jest najbardziej zbliżone do pytania o sens życia to właśnie do zrozumienia tego pytania możemy kiedyś się zbliżyć. Pomyślałem,